Cześć, z tej strony Enek, witam Was w kolejnym odcinku z serii Obczaj Moda. W tym odcinku będziemy obczajać sobie modyfikację Ancient Warfare 2. Z tym, że już będzie tak dokładnie. W poprzednim odcinku mniej więcej omówiłem Wam, jak wygląda Research System. W tym odcinku omówimy sobie, jak wygląda Power System. Power generacja, tworzenie prądu i tak dalej. Jakie mamy motywy, jakie mamy możliwości i jakie mamy opcje, gdyż ta modyfikacja daje nam możliwość połączenia z RF-ami. Jak to wszystko działa, już będę Wam po kolei tłumaczył. Zacznijmy może od silników. Jakie są? Jest silnik ręczny, który wygląda w ten sposób. On działa na zasadzie takiej, że tak tu widzicie, ilość RF-ów posiadana to jest 100, 1300. I teraz tak, mamy hammer z tej samej modyfikacji. Craftowania <clears throat> pokazywać nie będę, bo to jest kwestia researchu, systemu researchu, albo po prostu kwestia, to zależy, jak w konfigu ustawimy, prawda? Jeżeli ustawimy w konfigu, że nie działamy na systemie researchu, to będzie zwykły crafting. No ale okej. Przejdźmy do rzeczy. Mamy dwa tryby w tym hammerze. Jeden to jest właśnie obrotu maszyny, jak i shafta na przykład. W ten sposób. Lub jeśli wciśniemy Z, pokazała nam się Diamond Hammer, nic, znaczy powinno nam się pokazać informacja toggle, no ale okej. Teraz, gdy klikamy, widzicie, RF-y wzrastają do maksymalnego. Także jedno zużycie to jest, teraz bym zobaczył z ciekawością, postawmy sobie nową maszynę, która ma 0. Jedno użycie to jest 500 RF-ów, które dostarczamy właśnie ręcznej maszynie. Ponadto możemy użyć do tego NPC-ta. Jaśniej omówię NPC-ty w kolejnej części. Z tym, że chcę tylko pokazać, że można wykorzystać do tego NPC-ta. Czyli wstawiamy zwykłego workera. Oczywiście potrzebujemy town halla z jedzeniem. Stawiamy sobie takiego NPC-ta i dajemy mu tu w ten slot, dajemy mu Diamond Hammer. Znaczy hammer, obojętnie hammer z tej modyfikacji. I teraz tak, on powinien sobie zaraz znaleźć robotę przy tym, o właśnie, przy tym Hand Cranked Torque Generator.
No widzicie, możemy go wykorzystać i on będzie sam murzynił, tak zwane, znaczy dobra, nie, żeby to nie zabrzmiało obraźliwie. Nie do końca miałem to na myśli, także się nikt nie poczuł urażony. Będzie dla nas pracował. Jest to craftsman. Zawsze będzie jedzenie pobierał, nic więcej. Także tak, dwa sposoby dostarczania tej energii do tego generatora. Kolejnym generatorem, aha, i mamy jeszcze przenoszenie tak zwanej energii poprzez shafty albo junction. Junction to jest nic innego jak zakręt. Sobie postawimy. Przestawimy tryb. O, obracamy, także już kręci się ta strona. I działa, prawda? Przesuwamy od lewa do prawa. Czyli jeżeli chciałem tak bez tego hammera pokazać, jak to działa, to weźmy sobie shafta, postawię sobie tam, tam. Widzicie, go przedłuży. Jeżeli chcę pójść do góry, to stawiam junction oraz shafta do góry. Z tym, że teraz musimy sobie obracać. Czasami ta tekstura się nie łapie. Nie wiem czemu. O, odświeżyła się. Jeżeli ten blok się odświeży, to tekstura też się odświeży i wszystko działa. W ten sposób idziemy do góry. Możemy też dodać tutaj dodatkowy, jako że jest to junction. No. Czekajcie. O. No i wszystko ładnie, pięknie działa. Rozdzielono oczywiście. Pach. No tekstura tu nam znika, no ale co ja mogę w tym <laughs> momencie zrobić? Tak czy inaczej, przy połączeniu ten kwadracik musi dojść do... Jak mamy naszego shafta, ten kwadracik musi być przy stronie, przez którą... To jest tak jakby input energii, a to jest output energii. Ok? Zostaje przekazane dalej. Teraz tak, kolejny generator to jest Stirling generator, czyli na węgiel. Tutaj się akurat właśnie nie odświeżyło, a szkoda. W każdym razie dostarczamy mu węgla, dostajemy ten jeden węgiel zamienia się właśnie na ten progress bar, który z czasem zaczyna spadać.
A tutaj mamy 1000, czekajcie, zobaczmy sobie, bo są trzy rodzaje shaftów. Mamy shafty heavy, light, medium. A jak sami widzicie, każdy z nich, sobie weźmiemy to, no tamte już mamy. 10 tysięcy, ponad 10 tysięcy RF-ów, wersja heavy, 2000 RF-ów, wersja medium przekazuje. Ok. Tak więc weźmy sobie wersję heavy shafta. Obrócimy. I mamy przekazywaną energię, znaczy medium, a heavy. Postawimy sobie heavy, obrócimy. I mamy 10 tysięcy RF-ów przekazywane. I teraz tak, to co tu widzicie, to jest Flywheel Controller oraz tu mamy Energy Storage. To jest nic innego jak nasza taka bateria. Jeżeli ja bym odłączył z tej strony nasz generator, to to koło będzie powoli zwalniać, zwalniać i wytracać energię. W tym momencie nie widać, ile mamy tej energii, ale po tym jak się rozkręca, sami widzimy, no, jest jej dużo. Stawiamy to w taki sposób. Chcę to jak najlepiej rzeczowo wytłumaczyć. Stawiamy w ten sposób. Do góry, od dołu. Od dołu i dopiero stawiamy flywheel control. Oczywiście go można obracać tak jak potrzebujemy. Jeżeli zniszczymy tutaj blok, to musimy pamiętać, że ten też musimy zniszczyć, bo tu się pokazuje tekstura po prostu znika. Także jeżeli postawimy od góry, to nie zadziała. Nie połączy wam się tak, jak powinno. I tak, na początek, jak sam wam pokażę, gdy to połączymy, no będzie bardzo, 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 bardzo długo to trwało, zanim się rozkręci nasz shaft. Ten jeszcze ma w sobie energię, więc się kręci. Dopiero gdy ją wytraci, czy przekaże dalej, zatrzyma się. Mamy połączony. Ona musi zostać przekazana do maszyny, tak?
O, widzicie, zaczęło powoli ruszać. Tak więc tak, zasada jest taka, bo to są też trzy rodzaje. Mamy light, medium i heavy, czyli małe, średnie i duże, czyli ciężkie. To koło się szybciej zatrzyma, gdy już przestajemy mu podsyłać energii. Średnie wolniej, a heavy najwolniej, czyli najdłużej będzie nam energię oddawać, ok? Teraz tak, przejdźmy do kolejnego generatora, jakim jest Water Wheel generator. On potrzebuje 3 bloki przestrzeni, 3 bloki przestrzeni oraz płynące źródło wody. Najlepiej stąd i w dół. Tak, tu widzicie, tak, tu mamy ten układ. To koło nam generuje, znaczy generuje, przekazuje maksymalnie 320 RF-ów, więc też nie jest źle. Ja tu zrobiłem przykładowy układ, jak to idzie do maszyny, którą jest Fish Farm, czyli farma ryb, żeby pokazać, że działa. Ryby się łowią. Jak działa ta maszyna, wytłumaczę w innym odcinku poświęconym właśnie maszyn, także zapraszam do tego odcinka, jeżeli jesteście ciekawi, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa modyfikacja. Ok, to już poznaliście, możecie nawet tutaj blok wody postawić, tu gdzieś tak samo będzie działać, przekazywać energię, wytwarzać energię, generować. Teraz tak, tu mamy nic innego jak windmill. Do zbudowania windmilla mamy dwa typy wielkości naszego windmilla, czyli 5 na 5, 5 na 5, raz, 2, 3, 4, 5 oraz 15 na 15. Dodatkowo musimy tu postawić windmill controller, żeby to mogło się obracać, żeby to mogło działać. Czyli dostawimy sobie, popatrzcie, pach, tekstura nam się zmienia i w ten sposób mamy już energię wytwarzaną i przekazywaną dalej. W ten sposób. Ja tutaj sobie zrobiłem przykładowy układ, w którym jak zejdziemy sobie na dół, mamy młyn, który nam kraftuje. Może kraftować. Przykładowo, jeżeli mamy jakąś modyfikację, w którym mielimy sobie zboże na mąkę, tak? To ustawiamy sobie tutaj taką receptę. Przykładowo ja tu mam autocrafting. On wymaga energii, tak jak tu widzicie, od boku, od góry obojętnie. Wymaga energii zapasowo, mam tu też postawiony właśnie ten energy storage, także gdybym sobie to zatrzymał, Czyli przerwał układ. Koło dalej będzie mi przekazywać energię, a tutaj będzie nam craftować. Czyli przykładowo weźmy sobie, ok, weźmy sobie tak i wsadźmy tutaj deski. Widzicie, zostaje wykorzystana energia. Dalej jest przekazana. Tu jeszcze w kole mamy zasilanie. A jeszcze mamy RF-y na całe szczęście, które nam przekazują właśnie do Crafting Station. I w ten sposób możemy sobie automatycznie craftować. Przy użyciu NPC-ów z poprzedniego odcinka możemy sobie zrobić bardzo fajny autocrafting. Przy użyciu na przykład kuriera dostarczać sobie to wszystko gdzieś tam do magazynu. Oczywiście ta modyfikacja posiada też swój własny magazyn, który jest genialnie zrobiony, ale to powiemy sobie dalej. Teraz tak, połączenie z RF-ami. Jak to działa i na jakiej zasadzie, już Wam mówię. Tutaj mam przykładowy układ. O, nie mam wheela. O, dobra, mamy shafta. Mamy Ender IO, capacitor pełny oraz mamy Energy Conduit, tak? Kładziemy sobie, obracamy. Pamiętajcie, że to jest input, ta strona, gdzie jest ta kostka, to jest input. Obracamy, dostarczamy energii w postaci RF-ów i mamy obrót. Skutkiem czemu właśnie możemy to podłączyć do maszyny, przekazywać dalej tą energię. To samo działa w drugą stronę. Mianowicie, jeżeli podłączymy sobie zamiast tego Fisher Farma podłączymy sobie capacitor bank pusty. Oczywiście to nam nic nie da, ale sprawdzimy, ile będzie generować RF-ów nasza elektrownia wodna, że to tak nazwę. I czyli tak, weźmy sobie przykładowo. Junction, no, torque shaft. Stawiamy. Jak widzicie, RF-y nie są dostarczane, bo nie ma wejścia ustawionego. Może tu ustawimy wejście. Nic z tym nie ma. Input. W ten sposób nie zadziała. Oczywiście tego nie sprawdzałem, ale teraz już wiem, że w ten sposób nie zadziała. Potrzebujemy do tego kabelka z Ender IO. No to weźmy sobie ten kabelek energii. Postawmy i zaczyna się ładować energia. Energia. W tym przypadku mamy 10 RF-ów Chyba że to się jakoś rozpędzi jeszcze. Nie testowałem z wysokością oczywiście spadania tej wody, czy to działa, czy zwiększa opcję. Przetestujcie, będziecie wiedzieć, to powiedzcie. W każdym razie mamy 10 RF-ów na tick. W przypadku właśnie tego silnika postawimy sobie kabel i postawimy sobie kapacitor. Początkowy start, dużo RF-ów, 640 RF-ów generuje silnik generator. Oczywiście nie. On się już tu zatrzymał. Zobaczmy, ile sam generator produkuje. 10 RF. A można robić także przez te baterie kombinować, ale i tak 10 RF to jest dobrze. Teraz tak, wiatraczki. Sprawdźmy sobie wiatraczki, bo mamy dwie opcje wiatraczków. Ta 5 na 5 mniejsza. Podłączymy, patrzymy. Ale jest trochę dużo. 50 RF-ów to jest dużo. Więc warto zainwestować w windmilla. A zobaczmy ten większy windmill. Podłączmy sobie go tutaj sobie. 130, 150 RF-ów. No, jest to dużo lepiej. I jeszcze sprawdzimy sobie ostatnią opcję, czyli tak, ciebie stąd weźmiemy, mój drogi. Postawimy sobie kabelek i postawimy sobie kapacitor. Niech zabierze wszystkie RF-y z tej produkcji. Zmieniamy Z tryb Hammera i dostarczamy RF-ów. Im szybciej ściskamy, tym lepiej dla nas. 20 RF-ów. Chodzi to bardzo topornie i wolno. 20 RF w przypadku Craftmana. Zaraz to sobie sprawdzimy. W jego przypadku 15. No dojdzie do 20. Więcej nie. To też zależy właśnie od naszych shaftów.
Tak, 15, 20, tak więc warto wykorzystywać tę modyfikację w swoim modpacku. Jest podzielona na moduły, więc z każdego modułu można się pozbyć troszkę w inny sposób niż normalny. Jak będziecie chcieli wiedzieć, to wam powiem. W każdym razie, pod tym odcinkiem dostaniecie wersję, bo wersja aktualna tej modyfikacji jest, powiem, trochę zepsuta. To jest wersja 115 i tak dalej. To ona jest... Problem jest właśnie z tymi wiatrakami przy generowaniu miasta i tak dalej. Totalny lag. Świat się wam zatrzymuje i Minecraft frizuje. Nie, że crashuje, tylko frizuje. Ja mam wersję, którą skompilowałem. Czy była poprawiana przez inne osoby, ja tam nie takie małe coś od siebie dodałem. A że jest opcja taka, że autor pozwala na modyfikowanie dowolnej redystrybucji, także możecie ją sobie pobierać właśnie z mojego linku. Tak jak mówię, autor jest zachowany. Tam Cosmic Dan prawdopodobnie to najwięcej się przyłożył, żeby to naprawić wszystko, także ja tylko dołożyłem kilka opcji swoich własnych pod przyszłego modpacka, tak więc na razie to zostawiam. I co? Widzimy się słyszymy się, widzimy się w następnym odcinku, czyli maszyny i NPC. Prawdopodobnie zdążymy. Maszyny i NPC naraz. Czy to wszystko na temat automatyzacji? Wydaje mi się, że tak. Są jeszcze torque dystrybutory, ale pojęcia najmniejszego nie mam, jak one działają. Próbowałem, kombinowałem. Działają one w bardzo dziwny sposób. No dobra, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcecie kolejny, piszcie, że chcecie. Jeżeli nie chcecie, no to piszcie, że nie chcecie. Tak czy inaczej, zapraszam Was chociaż do sprawdzenia tej modyfikacji. Warto. Chociażby dla walki w takim zamku.
Podlecę zobaczyć. Bardzo mi się podoba ta modyfikacja. Zwłaszcza, że dodaje takie tego typu bramy. O, zamknie się ta brama? O, zamyka się brama. A tu nie będę pokazywał, nie będę wam zdradzał, jak to wszystko działa. Musicie sami też sobie zobaczyć. No dobra, trzymajcie się i cześć!